Witam Was serdecznie na kanale Grzyby i Wędkarstwo Świętokrzyskie. dwudziesty pierwszy maj. Nacieramy jak huzaria pod Chocimem na borowiki. Słuchajcie, jest tutaj pierwszy borowik. O, to już w sumie nie pierwszy, tylko któryś z kolejności. Taki borowiczek. Krasnoborowik ceglastopory. Przyjmiemy go. O, jest. Patrzcie się, jaki już duży. Uhuhu. Tydzień temu rzuciłem filmik. Tydzień temu rzuciłem filmik. Cztery puzony takie mi się udało zdobyć. Tym razem jestem przygotowany. Środa, dzień smroda. Jeżeli nie wierzycie, to powiem wam, że w niedzielę były, była taka bajeczka o wyborze króla, króla <laughs> i przeszło dwóch księciuniów. Nic z nimą, nic z nimą. <laughs> Jeden, a drugi to terefere, terefere. Jeszcze tam mu, mu, mu i bu, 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 ale słuchajcie, dalszy ciąg tej bajeczki będzie w czerwcu. A my dwudziesty pierwszy maj, patrzcie się, środa, dzień smroda, taki borowiczek jak huzaria pod Chocimiem. Golimy, golimy. Słuchajcie, zapraszam was serdecznie na kanał Grzyby i Wędkarstwo Świętokrzyskie. Taki piękny sztuk. Trzymajcie się, pa pa.